Jak nie od dziś wiadomo, historia lubi się powtarzać, a skoro tak, trudno się dziwić, że po latach, a nawet dekadach bycia w cieniu gier komputerowych, planszówki znowu wracają do łask i w wielu przypadkach jest to iście triumfalny powrót. Dobrym przykładem służy tu Legionowo, w którym renesans rozgrywek przy stoliku jest widoczny jak na dłoni.
Zaczęliśmy w zeszłym roku z kolegami, którzy skupialiśmy się na grach bitewnych, ale no nie tylko. Tutaj w bibliotece od dłuższego czasu były spotkania planszówkowiczów w środy i w piątki, więc razem zaczęliśmy współpracować, no i w związku z tym rozszerzyliśmy na takie większe spotkanie, co by zachęcić zarówno do gier bitewnych, jak i planszowych.
Tym oto sposobem w ostatnią niedzielę stycznia zagościła na terenie biblioteki impreza pod nazwą Rodzinne Granie w Poczytalni. Zdaniem jej szefa analogową rywalizację warto wspierać, bo to rozrywka ciekawa oraz pouczająca i sprawdza się także z bliskimi.
Od ponad roku w Miejskiej Bibliotece Publicznej w Legionowie, w Poczytalni, działa Stowarzyszenie Miłośników Gier KRYT. W związku z tym po roku naszej współpracy postanowiliśmy pokazać te gry mieszkańcom Legionowa. Postanowiliśmy mieszkańców Legionowa zaprosić do Poczytalni po to, aby poznali te gry, jeżeli jeszcze ich nie znają, ale przede wszystkim jest to popołudnie rodzinne. Tak więc też chcieliśmy, aby całe rodziny, te, które uwielbiają gry planszowe, mogły dzisiaj u nas miło spędzić czas.
Bez względu na swój wiek fani gier planszowych raczej się w niedzielę nie nudzili. Oprócz samego grania mogli m.in. kupić popularne i nowe tytuły, a dzięki instruktorom szybko poznać najważniejsze zasady rozgrywki. Nie zabrakło też konkursów z nagrodami dotyczących rzecz jasna planszówek.
Wiele z tych gier, które przywieźliśmy, to są gry dla dzieci, które są normalnie w sprzedaży u nas, choćby Egmont, czyli Kapitan Nauka, nas wsparł i dostaliśmy kilka gier. Jest X-Joy, który jest sklepem na Tarchominie, tutaj też ma swoje stanowisko i można kupić lokalnie gry. Niektóre z tych gier są trudniej dostępne w Polsce, na przykład Pitch Car jest trudniejszy, no więc chcieliśmy go pokazać. Bardzo przyjemna gra, jakby w kapsle.
Nawiasem mówiąc, podwórkowa gra, która już dawno odeszła w zapomnienie, a teraz w wersji planszowej od nowa zdobywa popularność wśród młodzieży. Chcąc skuteczniej promować modę na takie granie, legionowscy miłośnicy planszówek założyli wspomniane już stowarzyszenie KRYT. Nazwę ma może nieco zagadkową, za to cele bardzo jasne.
Chcieliśmy to robić w jakiś zorganizowany sposób. Jak jest stowarzyszenie, to czujemy się z jednej strony bardziej zaangażowani, a z drugiej strony mamy już osobowość prawną, więc nawet w tym roku udało się współpracować z Urzędem Miasta, który nam zasponsorował kilka nagród, których nie moglibyśmy dostać, jakbyśmy nie mieli stowarzyszenia.
Spotkania legionowskich miłośników planszówek odbywają się w Poczytalni w każdą środę i piątek. Początek o 18:30. Więcej szczegółów można znaleźć na facebookowym profilu grupy oraz Stowarzyszenia KRYT.
Wybił. Więc niebieski tutaj ląduje. Żółty. Zapraszamy.